Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario
No i weekend kochani, weekend.
się rozpoczął.
<laughs> Życzymy wam super weekendu.
Że za, za, chociaż za oknem pogoda nie nastraja majowo, ale, ale to może chociaż na zdrapki tutaj będzie chęć większa.
Strasznie. I wiecznie czasami i deszczyk co chwilę.
Dzisiaj przygotowaliśmy sobie, lecą dolary, morze pieniędzy, Maxi Cash i wielką kasę.
<laughs> Czy nam dadzą?
No i zobaczymy, czy one osłodzą nam tutaj trochę tą niepogodę.
<laughs> A co, jedziesz?
No, jak już wziąłem, to mogę jechać.
Aha, no dobra, no to ja widzę, że ty już trzymasz w ręku.
Dobra, no ja sobie zacznę może od wielkiej kasy, żeby za dużo tu nie przeciągać. Ja mam zdrapeczkę z numerem szesnastym i szukać będę złota i worka. A co tu się kryje? Na początek dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, czterdzieści dwa i trzynaście. No i mam nadzieję, że coś z tego uda się tu odnaleźć.
Ojej, ale by było fajnie na początek weekendu.
Zaczynamy od czterdzieści pięć, trzydzieści sześć, aha, to blisko,
No blisko.
pięćdziesiąt siedem, dwanaście,
No, oboczek już tak.
pięćdziesiąt dwa, kolejne to czterdzieści osiem, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści cztery jest trafienie.
<laughs> No. Jest!
No, coś tu będzie, fajnie.
Jest!
dwadzieścia sześć, czyli całkiem na pusto z tego nie wyjdziemy.
Widzisz? To ja ci dałam tą szesnastkę, widzisz?
pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści siedem, czterdzieści cztery i tą linię kończymy piętnastką. I została nam jeszcze jedna.
Może jakiś symbolik wejdzie?
Zobaczymy. czterdzieści dziewięć, dwadzieścia pięć, czterdzieści trzy, a blisko, blisko, dwadzieścia osiem i pięćdziesiąt dziewięć.
Mhm.
Czyli kończymy z tą jedną wygraną pod numerem trzydziestym czwartym, a jest to dyszka.
Dyszka.
No ale dobre i to.
Ale i fajnie, pewnie. Zwrociki cieszą, nie?
Też.
Teraz Maxi Cash. Ja mam z numerkiem trzecim. Tutaj szukamy pliku oczywiście. No i liczb, tak? No dobra.
Tu trzeba to jakoś... O, tak będzie chyba ok.
Tak będzie chyba dobrze, tak?
Tak.
Dobra, no to sprawdzamy, co ja tu mam. pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia sześć i czterdzieści siedem.
Gdzie tu kontrolne, żeby uważać?
No, no pomiędzy te.
Ach, te, te. <laughs> szesnaście,
Nie można za szeroko drapać.
dwanaście, no właśnie. Ale wiesz, człowiek nie chce, a to i tak się czasem zdarzy.
Tak.
czterdzieści sześć, jedenaście, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści sześć, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt jeden, siedemnaście, pięćdziesiąt cztery, jak bliziutko, czterdzieści siedem, jest, też mam.
O patrz. No to proszę.
Jupi! <laughs> No to super.
Nie będzie aż tak źle.
No, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, czterdzieści cztery i dwadzieścia pięć. A to było czterdzieści siedem.
czterdzieści siedem. O, no proszę.
O, dwie dyszki!
No to już całkiem nieźle.
Może te kontrolne sprawdzimy, żeby zobaczyć. Żeby tak się szybko udało. O, one takie są, wiecie.
O, są dwa razy N.
Jest. Tak, dwa razy o. Dwa razy N jest dwadzieścia złotych. No to pięknie. No to już mamy trzy dyszki. Jeszcze tylko dyszkę i będzie zwrocik.
Tak, to to mi jeszcze zostało może pieniędzy z numerem dwunastym. Tu będę poszukiwał sobie kuferka albo kotwicy. I tak, co tu się kryje? Na początek trzydzieści pięć, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści cztery i dziewiętnaście. Uda się tu coś znaleźć z tego? Na początek piętnaście, a czyli na odwrót.
No tak jest.
trzydzieści cztery, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści siedem i pierwszy rządek kończymy trzynastką. No to na razie nic nie pasuje.
No.
trzydzieści dziewięć, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści dwa i pięćdziesiąt pięć. Połowa zdrapki za nami. dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa, dwadzieścia siedem, siedemnaście i pięćdziesiąt siedem. No to została mi ostatnia linia.
No tak.
Co my tu jeszcze mamy? dwadzieścia trzy, dwudziestych w ogóle nie mamy.
Mhm.
czterdzieści sześć, czterdzieści dziewięć, czterdzieści trzy blisko i ostatnie to trzydzieści trzy.
Aj.
No to już pustaczek.
To jest pustaczek, ale tak jest dobrze, teraz jak ja nawet nie będę miała, lecą dolarki, to i tak nie jest źle, nie?
Nie jest tak źle.
Tak, numerek dwunasty, on też ma dwunasty.
O, też dwunasty.
No tutaj mamy napis cash, szukamy i oczywiście monet. No dobrze, sprawdzamy. Teraz zobaczymy, czy dyszka jakaś jeszcze się uda, czy nie. pięćdziesiąt cztery, czterdzieści dwa, osiemnaście, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści osiem. trzydzieści trzy. No trzydzieści nie mam. trzynaście, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt jeden, szesnaście, czterdzieści osiem, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery, trzydzieści siedem, to co nie chcesz, nie?
No, dokładnie.
dwadzieścia osiem, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt trzy, jakie bliskie, no, dwadzieścia pięć, czterdzieści cztery, czterdzieści siedem, no i ostatni rządek, dwadzieścia sześć, czterdzieści dwa, jest, jest, jest.
No to takie bliskie. Jest. Oho, to będzie.
To zwrocik jest, ale ładnie.
Tak, to, to już odcinek na pewno się zwróci.
czternaście, no, pięćdziesiąt sześć, ale no samego końca i czterdzieści jeden, a po czterdzieści dwa dyszka.
Dyszka.
No i pięknie.
No to tak jak żeśmy mówili, jedna zdrapeczka przegrana, dwie dały po zwrociku.
No. <laughs> Tak, ja tutaj miałam, aha, ja tu miałam, tak to?
Nie, to było akurat moje, to było twoje.
To była twoja. Ja miałam tutaj dyszkę, tutaj mam dwadzieścia, Mario dychę, to mamy czterdzieści, czyli Lotto nam oddajesz kasę.
Cały wkład się zwrócił.
<laughs> Także no tak, no fajnie.
Tak się można bawić.
Ja się cieszę, chociaż to się odzyska te pieniążki. Na kolejną zabawę będzie. I to jeszcze piątek, piątunio, piąteczek.
Dokładnie.
Także żeby sobota i niedziela również była taka fajna. Nawet właśnie tylko z oddaniem pieniędzy <laughs> od prezesa.
Dokładnie.
My Wam życzymy wspaniałego weekendu, przede wszystkim słonecznego, bo u nas jest ponuro, co chwilę pada, co jakiś czas wiaterek silny. Także żeby było piękna pogoda, tego Wam życzymy i dużo, dużo wygranych. Trzymajcie się, kochani, zdrowo.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiamy.
Buziaczki, pa pa!
Pa.